Zeflik, ale masz muły.
Weź ta ręka, bo cię zaraz w mule zakopia.
Tak się lubisz bawić.
Nie chcesz się przekonać.
Zechlik, a, a wiesz, co ja sobie jeszcze zrobię? Będę miał tatuaż, tak jak ty. I no ja się robię tako dużo jaszczurka na plecach.
Super.
Wiesz, gdzie się będzie chował ogon?
Nie wiem! I nie chcę wiedzieć! Nie obchodzi mnie to w ogóle!
Pokorza ci na łaźni.
Co, coś tak właśnie czuję, że mi tego nie oszczędzisz.
Hm. Będziesz to widział w trzy D.
I tego się boję.
Dobrze, że jo nie jod, bo bych się zeżygał. Nie. Lucek, a może rodziców?
No co ty, każdy ma rodziców, ja też.
No ja, ale ty z nimi godą, oni wiedzą, że ty się grzejnik.
No ja, no ci normalnie przyszedł do mamy, do mamo, jo je gej, a mama powiedziała, o, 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 chyba mi się zupa poli.
No.
I poleciała do kuchni. Jeszcze się łepą dupła we framuga normalnie. I lota po kuchni jak kura bez łepy.
Super. A tata?
A tata gorzej to zniósł. W dwie minuty się bioły na głowie zrobił. No, ale potem nawet to pochwalił.